Czekajcie, nietoperze będzie widać. Zabierz kamienia.
Co? Oni się trzymają z dekielka.
O, jakie nietoperki wygrzebane ze studni, biedaczki. Piszczą. Jeszcze nie, jeszcze nie. Jeszcze nie.
Tak, trzeba dziurę zrobić w studni, żeby...
Miejsce na nietoperze, nie?
Budkę.
Ile tu ich jest? Z, pię- z, pięt- z piętnaście nawet.
Jest dziesięć. Jest, tak.
Tak, bo w jednej dziurce było chyba z pięć, w drugiej też z pięć na pewno było. Tam jeszcze mogą być, bo tam też są takie dziury. Może tu ich nie ma. No zobacz, tu jeszcze siedzą.
O, jest, no.
Tam im za ciepło, wychodzą.
Nie, światło im zaatakowało.
No.
Tak. Jeszcze te, te, co bomby, te, te to specjalnie zakładali te <laughs> okulary. <laughs> Żeby w dzień lecieli.
Za łapkę łap.
Za łapkę to może coś urwę. A za futerko jak chwycę, to... Aj.
Ale się trzyma. Rura, nie? Walcie nie ugryzł.
Nie, nie chodzi mi, że ugryzę, tylko wiesz.
Nie, bo wścieklizna ma.
Nie, nie, to już nie chodzi o to, tylko że wiesz, zębami się chwyci tej, nie będę mógł go oderwać.
A weź tam tego do góry, bo pod tego nie wiem.
Nie, nie, oni tu miały taką dziurę zrobioną. Jak ładnie śpi nietoperek.
No już wołają go.
A tam wojna jest. Up. Up.
Przykryono, nie?
Nie, i ciepło się zrobiło, bo tak było chłodno i no.
Tak, bo było przykryte, to było zimno.
No.
Zagrzało słońce.
I, i, no.
Się budzą.
O, wylatuje. A na słoneczko się grzeje.